Widzowie.
Ja dzisiaj, jak sobie szliśmy na bazę, to znaleźliśmy coś takiego. Ja to lizałam, nie wiem co to jest. Tylko jak woda. Nie mamy pojęcia.
Nie, nie lizała tego, nie lizała tego, nie lizała tego.
Nie lizałam, no żartujemy. To jest troszeczkę dziwne, prawda?
Mhm.
Masz gumę w gębie?
Już od dawna.
No. I znaleźliśmy, nie wiem czy my, nie wiem czy to jest szkło, czy coś innego. Dobra, wstanę.
Ale to jest chyba szkło, bo jest tak gorąco, że szk- bo wiesz, jak, jak piasek się podgrzeje, to wtedy szkło się robi.
Poczekaj. Bo jeszcze my, no bardzo dawno temu, znaleźliśmy jeszcze kawałek lustra.
Ale to jest na analizie odcinku.
Tak. Więc mamy już komplet.
Dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wesprzyjcie nas jak chcecie tak w ogóle.
Dobra.
Mm.
Gdzie to możemy schować?
Nie wiem.
Krzaki. Tylko pod krzaczki?
Co? Co to jest?
Co?
Co ty robisz?
Nie wiem, chowam to, nie umiem tego schować.
Dobra. Hmm, hmm, widzowie, nie wiem, co w ogóle robimy na tym odcinku.
Ała! A tu? Tutaj?
Ej, co robimy w ogóle robimy na tym odcinku?
Fuck!
Jak go nazwać tak w ogóle?
Nie wiem. O kurwa! Pająk tam chodzi. Filip zabił go.
Ej.
Debil. Debil. Ciągnij debil to. Idziemy stąd.
Mm, Dobra, jak chcesz.
Dobra, chodź. Yy, nie może...
Ty zejdziesz, dam ci telefon, no ale wtedy ja zejdę.
No. Takie to są. Ja schowam to tak.
Au! Ty petylu, kurde.
Dziękuję. Uwaga na pułapkę.
Au. Co?
Uwaga na pułapkę. Dasz telefon?
No, widzowie, mamy pułapkę na barze.
Tak. Czekaj się. Jezus. Myślałam, że się zaraz wypierdzielę.
Mm.
No, chodź. Hamulec.
Widzowie, jest tak gorąco, że możecie zostać w domach i nas oglądać po prostu.
To jest ten.
Widać nas w ogóle? Na, napiszcie w komentarzach.
Nie wiemy. Ja tym bardziej nie widać, bo... Nie. Aha.
Dobra, teraz nas widać. Ale dzisiaj słonecznie, patrzcie.
Ja tu Bardzo
Jak słonecznie. Słonecznie.
wróciliśmy właśnie z zakupów butowych.
No.
A to ile dzisiaj super kupisz?
Co?
Ile super kupisz? Bo ja cztery.
Jest dwie chyba.
Idziemy po Twixa?
Co?
Idziemy po Twixa?
Co to?
No, Twix to dzisiaj kupiliście.
A.
Idziemy?
Ale nie, bo to musi się zamrozić, bo to się stopiło.
Może teraz się zmroziło.
To jest płynne.
Dobra, widzowie. Yy... Idziemy?
Gdzie?
No po tego Twixa.
Zaraz. No bo on się jeszcze nie zamroził.
Skąd wiesz?
Bo on jest w lodówce, nie w zamrażarce. Tak szybko się nie zamrozi.
Myślałam. Hmm. Macie lody? Kurde, wy nic nie macie.
No my nic nie mamy.
Ja mam lody, ale dzisiaj zażarłem.
Co? Wpadajcie na mój drugi kanał, gdzie wyślę odcinek. Nazywa się Filip Fylypowski Games. Tam będę nagrywać... No po prostu gry będę nagrywać.
Hmm. Filip mi też ten kanał zrobi.
No ale musi... weźmiemy twój... Musi... Muszę znać twój... A w sumie nic nie muszę znać. Po prostu.
What the fuck? Ja cię po prostu, chłopie, nie rozumiem. Dobra. Co możemy robić w tym odcinku?
Nie wiem. Po prostu gadamy sobie.
Ej, dawaj, <laughs> idziemy się pohuśtać. Widzowie, idziemy zobaczyć, kto jest cięższy. Chodź. Ale, o kurde, jak to się nagrzało.
Oglądajcie mój odcinek Kul kontra dzieciak.
Oj, oła. Ale mi sparzyło dupę.
Ale... A!
Dawaj, wstawaj stąd.
Dawaj, siadaj! Siadaj.
Dupę mi.
Au! Nie dotykaj tego skórą.
Hmm, mi w dupkę jechać.
Zostały nam dwie minuty odcinka. Bo inaczej się wyłączy odcinek.
Czemu? A.
Sam. Bo nie mam tyle pamięci. Żeby...
Wow.
Dobra. <laughs> No dobra, schodź.
Przepraszam.
To ja zrobiłem.
Ale mi się dupa zgrzała.
No.
Proszę.
Dobra. Chyba zaraz będziemy kończyć.
No. Zostawiacie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek i
Chodźcie z dzwoneczkiem i subskrybujcie nas jak chcecie.
i wspierajcie też nas, nas jak chcecie.
No i wspierajcie. Subskrybujcie z dzwoneczkiem. No, znaczy, dobra, od początku. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem i wesprzyjcie nas jak chcecie.
Subujcie.
O.
Chyba kończymy już odcinek, nie?
Tyn. No, no to pa.
Dobra, to papa.